Nowenna do świętego Ludwika Grignion de Montfort. Dzień szósty. Miłość do Kościoła.
Niech czysta miłość Boga króluje w naszych sercach. Święty Ludwik, który przygotował się do kapłańskiej i misjonarskiej pracy z ludźmi, żywił głębokie uczucia do Kościoła i rozumiał jego wymiar, który oznacza naród Boży, Królestwo Boże i misjonarskie posłanie Kościoła. Aby lepiej zrozumieć ducha, który prowadził świętego Ludwika, wystarczy przytoczyć dwa teksty z jego życia jako młody kapłan. Po kilku miesiącach pastoralnego doświadczenia pisał on swojemu kierownikowi duchowemu: Z drugiej strony czuję wielkie pragnienie, aby rozszerzać miłość wobec Pana i Jego Świętej Matki, tak żeby na prosty i ubogi sposób zacząć ewangelizować biednych w wioskach i zachęcać grzeszników do nabożeństwa do Najświętszej Maryi Panny. Tak czynił jeden dobry kapłan, który niedawno umarł w opinii świętości. Podróżował od parafii do parafii, ewangelizując biednych, licząc tylko na opatrzność Bożą. Naprawdę, mój kochany Ojcze, ja nie jestem godzien tak godnej służby, ale widząc potrzebę Kościoła, nie mogę nie prosić nieustannie o ubogie towarzystwo dobrych kapłanów, którzy by pod obroną Przenajświętszej Dziewicy prowadzili tę misję. Ja z męką chcę uciszyć te dobre i ciągłe pragnienie, całkowicie zapomnieć o mojej roli, zostawiając wszystko w rękach Bożej Opatrzności, całkowicie oddając się Twoim nakazom, które mi zawsze będą jak przykazanie. Pod koniec swojego życia święty Ludwik w rozmowie ze swoim przyjacielem Blainem tłumaczył swoje misjonarskie życie mądrością, która wszystko czyni dla potrzeb Kościoła. Jedna jest mądrość w osobach, które żyją we wspólnocie i według reguł. Inna jest mądrość misjonarza i apostolskich mężów. Pierwsi nie podejmują nic nowego, ale żyją według reguł i ich domów, ale drudzy muszą przynosić chwałę Bogu przez swoją ofiarę i podejmując nowe działania. Nie trzeba być zdziwionym, jeżeli się o pierwszych nic nie mówi, bo oni są spokojni i nie czynią nic szczególnego, ale drudzy trwale walczą naprzeciw świata, ducha ciemności i wad. Muszą zaakceptować, że będą od przeciwnika doświadczać wielkie prześladowania. Jeżeli ci pierwsi są zaakceptowani przez świat, to jest znakiem, że piekło ich się za bardzo nie boi. Tak to jest, kiedy się żyje jak przyjaciel świata.
Drudzy to apostolscy mężowie, którzy zawsze podejmują coś nowego. Nie jest możliwe, żeby o nich się mówiono. Święty Paweł przeszedł cały grecki i łaciński świat, a święty Piotr poszedł do Rzymu, by przygotować królewskie miejsce Jezusowi Chrystusowi. Działając według tej pierwszej mądrości, synagoga nie reagowałaby i nie prześladowałaby tego małego stada Jezusowego. Ale i to małe stado nie rozrosłoby się, a świat dziś byłby pełen bożków pogańskich. Kiedy święty Ludwik rozważa o Kościele i o jego życiu i posłaniu w świecie, nie jest naiwnym idealistą, jest głęboko świadomy, że grzech naznacza życie chrześcijan w Kościele. Opis tego stanu świata i Kościoła jest zawarty w dziełach świętego Ludwika. Wspomnij, Panie, na tą wspólnotę w wymiarze Twojej sprawiedliwości. Dla Pana czas już działać, pogwałcili Twoje prawo. Już czas dokonać tego, co przyobiecałeś. Podeptane jest Twoje święte prawo i odrzucona Ewangelia. Potroki nieprawości zalewają całą ziemię i porywają za sobą nawet Twoje sługi. Cała ziemia jest spustoszona i niegodziwość wysoko wzniesiona. Przybytki Twoje są zbezczeszczone, a ohyda spustoszenia wkradła się nawet do miejsc świętych. Twój Kościół tak bardzo osłabiony i zbrukany zbrodniami jego dzieci. Święty Ludwik szukał narzędzia, jak pomóc ludziom, by wytrwali w nawróceniu. Wszystkim podczas misji polecał odnowienie wiary przez Biblię, odnawianie chrzcielnych przyrzeczeń i poświęcanie się Jezusowi przez Maryję. Pytał, skąd pochodzi to ogólne rozprężenie moralne, jeśli nie stąd, że żyjemy zapominając o obietnicach i zobowiązaniach Chrztu Świętego i że za mało kto osobiście zatwierdza i odnawia przymierze z Bogiem zawarte przez rodziców chrzestnych.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie. Dziś będziemy rozważać o miłości świętego Ludwika do Kościoła. Jesteśmy w szóstym dniu i w dzisiejszym temacie e, będziemy rozważać o świadomości świętego Ludwika dla potrzeb Kościoła, o ważności wymiarów jedności, gdzie grzech jest głównym wrogiem ludzkości, naszych dusz.
I jak słuchaliśmy z tych fragmentów z jego życiorysu, święty Ludwik był, miał formację Saint-Sulpice, to jest uniwersytet bardzo poważny w tym tam wieku i który przygotował świętego Ludwika do kapłaństwa, aby był gotowy zacząć swoją drogę, być misjonarz w Kościele katolickim, aby mogli rozumieć lepiej duch, który prowadził świętego Ludwika. Słuchaliśmy o, jak mówiłem, jakiś fragment z jego życia. Przede wszystkim pierwszy z listu, który, którego pisze do swojego kierownika duchowego, księdza Leszesiar, do którego mówił, że czuje głęboko w swoim sercu i jest świadomy, że Kościół potrzebuje pomocy, że czuje głęboko pragnienie, aby fundować jakieś towarzystwo, jakieś zgromadzenie, które będą, członki tego stowarzyszenia będą chodzić do tych pozioma ludzkiego społeczeństwa, do tych osób, które bardzo potrzebują słuchać o Ewangelii, o Jezusie Chrystusie, o zbawieniu, które Jezus proponuje. Wiemy, że odpowiedzialni tego Uniwersytetu Saint-Sulpice proponowali świętemu Ludwiku, aby zostać tam, bo był bardzo, bardzo dobrym uczniem, ale pragnienie, które Pan Bóg stawiał do jego serca, było jest mocniejsze i nie akceptował właśnie tą propozycję. I przed sami koniec życia wiemy, że nie był świadomy, nie widział to, co miał w swoim sercu, aby się to, to zgromadzenie rozwijało przed jego oczami. Dopiero po jego śmierci e, zaczynamy istnieć jak zgromadzenie. I też pod koniec swojego życia jego przyjaciel Blaine chciał rozumieć jego serce. I tak spotk- po spotkaniu święty Ludwik mówi o różnych do swojego przyjaciel, przyjaciel, przyjaciół, przyjaciela różnych mądrości, które są, różnych rodzajów mądrości, i on w pewnym momencie swojego życia wybrał, którym kierunkiem chce chodzić, którą drogą chce chodzić, głos, głosząc Ewangelię do całego świata. <clears throat> I tak słuchaliśmy, on rozróżnia pierwszy, <clears throat> pierwszy rodzaj osób, które żyją w Kościele, są ci, którzy żyją według, <clears throat> przepraszam, reguł ich domów, którzy, którzy są w pewnym sensie, sensie spokojni, nie czynią nic szczególnego, <clears throat> zaakceptowani są przez, przez świat. I właśnie, a ty, ten drugi rodzaj tych osób, którzy mają to pragnienie w sercu zrobić zawsze coś, coś nowego, chcieliby, chcieliby e, e, głosić prawdę taka, jaka jest, a często prawda, jak wiemy, e, dotyka nasze serca, bo Pan przez, przez to Słowo, Słowo Jezusa Chrystusa, które ma Ducha Świętego, dotyka nasze serca i zawsze e, powoła człowieka do nawrócenia. A wiemy, że nikt od nas nie chce tego, bo buntujemy. I to będziemy widzieć jak temat w jutrzejszym dniu, gdzie święty Ludwik mówi o, o krzyżu. Módlmy się, aby przez jego wstawiennictwo, aby przez jego wstawiennictwo otrzymać tą świadomość, aby widzieć, jakie są potrzeby Kościoła dziś, aby ofiarować swoje życie i wszystkie nasze zdolności, które Pan Bóg nam udzielił. Na potrzebę właśnie, e, aby mogli realizować wolę Bożą tutaj na tym świecie. Módlmy się. Panie Boże nasz, Ty chcesz, aby Twoje królestwo rozszerzało się na cały świat. Da, dajesz nam swoje słowo, które przynosi zbawienie. Ty świętemu Ludwikowi udzieliłeś łaski głoszenia słowa z odwagą i bez ustanku. Przez jego wstawiennictwo udziel nam łaski, abyśmy to, co od Ciebie przyjęliśmy, mogli dawać innym, by w ten sposób być Twoimi świadkami w świecie. Prosimy Cię także o łaskę Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Chryste, usłysz nas.
Chryste, wysłuchaj nas.
Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Trójco Jedyny Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario Grignion de Montfort,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, od najmłodszych lat wiernie służący Panu,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, wzorze posłuszeństwa,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, miłosierny względem ubogich,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, zwycięzco wszystkich złych nałogów,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, żarliwi o miłość braterską,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, zwierciadło pokory i cichości,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, cierpliwi w przeciwnościach,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, dla bliźnich się poświęcający,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, zatroskany o dobre wychowanie dzieci i młodzieży,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, nieustający w modlitwie i pracy,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, wzorze dla kapłanów,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, z gorącą miłością sprawujący Eucharystię,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, płomienny kaznodziejo,
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, misjonarzu Słowa Bożego.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, wierny Synu Maryi Niepokalanej.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, oddający się Maryi w niewolę miłości.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, apostole modlitwy różańcowej.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, przez Maryję wiodący duszę do Boga.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, przez Maryję wołający cały Twój Jezusowi.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, oddany sługo Jezusa i Maryi.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, wielki czcicielu Krzyża Chrystusowego.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, zakuty w kajdany miłości Bożej.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, pełen ufności w Bożą opatrzność.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, wszystkie swe siły poświęcający Bogu i bliźnim.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, autorze licznych lektur duchowych.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, założycielu wspólnot zakonnych.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, Ojcze wielu synów i córek duchowych.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, ofiaro boskiej miłości.
Módl się za nami.
Święty Ludwiku Mario, cieszący się chwałą wieczną w niebie.
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Ludwiku Mario.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wielbimy Cię w świętym Ludwiku Maryi. Życie Jego jest dla nas wzorem, a wstawiennictwo wyjednywa nam Twą pomoc. Przez naśladowanie Jego cnót oczekujemy dziedzictwa Twojej chwały. Spraw, abyśmy nie tylko wzywali Jego wstawiennictwa, ale też naśladowali Go, aby w ten sposób stać się wiernymi świadkami Twojej prawdy i miłości. Użyć nam za przyczyną świętego Ludwika Maryi pomocy i obrony. Prosimy Cię o to przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pan z Wami.
I z duchem Twoim.
Przez wstawiennictwo Matki Bożej i świętego Ludwika de Montfort niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.